Witam Was w kolejnym filmiku z naszych wakacji na wsi. Dzisiaj będzie bardziej prosiaczkowy odcinek, ponieważ wiem, że taki odcinek też na pewno niektórzy z Was chcecie, zwłaszcza ci, którzy oglądają nas bardziej dla świnek, bo mają po prostu świnki morskie. I tak wygląda klatka świnek tymczasowa na wakacjach. Tak jak Wam pokazywałam, wzięłam tą klatkę modułową. I dzisiaj nagram Wam tester sianka. Razem z prosiaczkami złożymy ten domek wiejski, który będzie służył nam jako paśnik. I przetestuję sianko łąkowe z suszarni z firmy Suszu. One tam biegają, zaraz im damy właśnie w tym paśniku siano. Tak wygląda domek po złożeniu. I teraz damy go do klatki. I zobaczymy, jak prosiaki sobie z nim poradzą. Melcia już przez jedno okienko zaczyna jeść siano. Melcia od razu załapała, o co chodzi. Siano jej posmakowało. Wyjada sobie okienkiem. To prosiaki mogą właśnie z boku jeść, mają okna. I jeszcze z przodu jeszcze są drzwi, przez które też można jeść siano. Można świnkom też otworzyć te drzwi, żeby miały lepszy dostęp. Melcia jako pierwsza przetestowała. Kolejną testerką sianka jest Tosia i Lusia. Właściwie bardziej Lusia, bo Lusia, widzicie, aż tam siedzi i je. I oczywiście ja oceniam ten pomysł, ten produkt 10 na 10, ponieważ oprócz tego, że mamy domek właściwie tekturowy dla świnek, które mogą sobie gryźć i się bawić, to również mają sianko, które im smakuje i pomysł sam jest naprawdę świetny, że jest to w formie domku, że świnki wyjadają sobie oknami, drzwiami to siano. Oczywiście bardzo Wam polecam ten produkt.
Później świnki oczywiście pójdą na dwór, więc też na pewno Wam coś ponagrywam. Jak będą sobie na dworze siedzieć na trawie, tam też na pewno będą zajadać. Bo prosiaki w ogóle właściwie bardzo dużo tutaj spędzają czasu, będą spędzać czas na dworze i będą jeść dużo świeżych rzeczy, więc dlatego ja im brałam mało suszek, no ale sianko jednak powinno być mimo wszystko. Chociaż sianko też mogłam im sama ususzyć. Lusi bardzo smakuje. Ładnie sobie jedzą obydwie. Jeszcze Wam pokażę, co się dzieje w tej norce. Weszła tam i Mela, i Tosia. I jeszcze Lusia chciała wejść, a to jest norka, w której mieści się jedna świnka. One we dwie tam weszły. Tosia, widzisz sama, że tam jest za ciasno. Melcia tam jest. Tosia cały czas kłóci się z Melą, ponieważ nic tylko chce wejść do tej norki, w której jest Mela. I nie może zrozumieć, że to Melcia zajęła tą norkę, więc ona nie może tam wejść. Melcia najbardziej polubiła tą norkę. Dałam świnkom na wybieg legowisko. Jakby nie chciały siedzieć na trawie, no to może sobie któraś siedzieć na legowisku, leżeć. Jak już się najedzą. Przyniosłam jabłko dla prosiaków, nie wiem, czy będą chciały. Lusia, ty chcesz skosztować?
Lusia trochę je, ale nie wie, jak chce to zabrać. Mela zawsze woli trawę. Może to się wyciągniemy stamtąd. Czekajcie. Nagle wszystkie chcą. Na razie walkę o jabłko wygrała Lusia. Widzieliście, jaka kłótnia była? Teraz Lusia je.
Do widzenia. To krótko jakoś dzisiaj.
Jak ładnie Lusia z Tosią razem jedzą. Melcia nie wiem, ale w końcu nie chciała. Mela też już je jabłko. A Lusia je zabrała.
Szykuję jedzonko dla piesków. Maja dzisiaj dostanie mokrą karmę, a Sonia suche kuleczki. Nie no, Majeczka, no czekaj, przecież dam ci zaraz. No, ciężko jest mi tam ręką, bo drugą nagrywam. Zaraz, Maja, tak trochę ci tylko pokroję. I już zaraz ci dam. No, widzicie, jakie niecierpliwe? Idziemy już, chodź. Soni tam położymy, bo nie wiem na razie, gdzie jest Sonia. Maja, poczekaj, poprawię ci, bo ci tak źle położyłam. Zjedz sobie. Zuzia wygląda, jakbyś jesienią była na wsi, przez to, że tyle tych liści leży. Cały zwierzyniec. Udało mi się ująć. Znaczy, no nie cały, no bo świnek nie ma, ale świnki raczej nie ujmę razem z pieskami, zwłaszcza z Mają, bo Maja nie lubi prosiaków. Idziemy do lasu, to właściwie do naszego lasu, takiego zaraz przy domku.
Ja twoje będą stały, ja nie wiem, gdzie ja polecę.
Idziemy szukać patyków. Sonia, pięknie się tu prezentujesz.
Sonia idzie po patyki.
Ona leci i tyle. To będą patyki na te pomidory? Taki wielki?
Sonia, tak idziesz.
Jeszcze nie złapałam.
Maja też przyszła po patyki.
Jezu, bo ja się już wystraszyła tego. A gdzie tu strzał? Jeszcze ja ucieka.
Sonia, uciekasz ze spaceru?
Tak, mamo, uciekam. Bo ja już czuję nadchodzący strzał. On zwieje gdzieś, tylko jeszcze nie wiem gdzie.
Tylko nie powiem, że są tam.
Majeczka, idziesz po patyki?
Weźmiesz ją? A to tędy.
Weź do te patyki, ja będę Sonia.
Chodź, Maja.
Boże, Sonia hashtag stoi gdzieś tam.
Wchodzimy w takie chaszcze, bo potrzebujemy ładnych patyków. I idziemy na poszukiwanie ich.
No to tylko. Ale pięknie.
Soniusia jest na razie na rękach, bo były wysokie chaszcze.
Boże, dobrze.
Maja, a Sonia na rękach.
Puścić tą piłkę? Jak strzał, to piłka ucieknie gdzieś. Bo się że piła zwieje.
Wszyscy mają w takich chaszczach. Sonia ma wygodnie.
Nie płakam, ja ucho czuję.
Będzie ich sporo. To dwa będzie.
Czułam się wyrwie, nie chcesz być na mnie. Ja chihuahua ciągle coś spada mi na głowę. No nie rwij się tak. Jeśli to czułę? Jeśli chihuahua mi ucieknie. To jest bardzo przerażające. Chihuahua chyba gdzieś ucieka. Patrz, spuściłam chihuahua. Boję się, czy gdzieś nie ucieknie. Pilnuj chihuahua.
Ucieka chyba. Majeczka, chodź, nie bój się.
Tylko nie bój się, mamusia cię
Potrzebowaliśmy właśnie takich patyków na warzywa. Wyszłam na góry, gdzie są całe zarośnięte lasem, ale Sonia już poszła do domu, zrezygnowała ze spaceru, bo bała się strzałów. A z tymi strzałami to chodzi o to, że w lasach, tylko w tym dalszym lesie, nie tutaj, są polowania na dziki. I są, no i po prostu słuchaj to strzelanie. I Sonia się boi. Dlatego musiała już iść do domu. A ja chodzę po tych chaszczach.
Ojej, że dupnęło.